Dobra, chcę wam pokazać dwa systemy nawadniania. Jeden to taki mechanizm, tu wlewamy wodę i tutaj kapie. Mechanizm całkiem niezły, tylko ma tą wadę, że tym więcej jest wody, tym większe ciśnienie i tym bardziej to przepycha. I więc leci szybciej. Mam tutaj też to samo w klonie, ale mam też takie entkę, powiedzmy. Tu się wlewa woda i tam jest później taki skraplacz głęboko w ziemi i dzięki temu wszystko jest skraplane. Dodatkowo to zapewnia, że nie będzie się nic tam posiewać bez mojej wiedzy. Także tyle.